Grawerowanie diamentów to niezwykle skomplikowana technika, której próbowano już w szesnastym wieku. Trudność w jego grawerowaniu wynika z naturalnej odporności klejnotu na zarysowanie, jak wiemy, jest najtwardszym minerałem, jaki istnieje. W dziewiętnastym wieku lapidarz z Antwerpii Pierre Bording uczynił z grawerowania diamentów prawdziwą sztukę, tworząc godne podziwu kamienie, które później wykorzystywał Frédéric Boucheron, między innymi w widocznej za mną broszce o kształcie motyla, największej i najdroższej z trzech wersji wykonanych w tamtym czasie. Stosunkowo prosty projekt podkreśla piękno kamieni. Skrzydła składają się z czterech diamentów o szlifie powierzchniowym z facetowanymi krawędziami, każdy z nich waży około dwudziestu dziewięciu karatów. W centrum motyla umieszczono rubin o kształcie poduszki i wadze trzech karatów, a poniżej diament o szlifie navette. Kiedy Bording zmarł w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku, jego syn kontynuował pracę dla Boucherona, który wystawił około dwudziestu dziewięciu dzieł z grawerowanymi diamentami na wystawie światowej w tysiąc dziewięćsetnym roku. Motyl, będący wystawnym przykładem secesyjnej biżuterii, należał do Gany Walskiej, polskiej sopranistki, która była sześć razy zamężna, w tym cztery z milionerami, dzięki czemu mogła zgromadzić ogromną kolekcję biżuterii. Co sądzicie o broszy?